Siemano widzowie, dzisiaj z Tymkiem nagrywamy bonusowy film z szawarmy. Z Tymkiem, przywitaj się.
Siema, siema.
Dzisiaj tak
Um, chwila widzowie, bo ja muszę na chwilę odejść. Co mamo?
widzowie, że będzie taki bonusowy film, niech będzie dla was. Tak czas, czasem widzowie raz na, raz na trzy dni lub na dwa dni będzie taki jeden bonusowy film, żeby było więcej do oglądania. Jak coś. Pamiętajcie widzowie, łapka i subskrypcja tam na dole. Mój cel to pięćset subów, a niedaleko. A po pięćset tysiąc, ale tysiąc to tam mogę sobie marzyć. Wiecie.
Jestem widzowie.
Wi- ty, y, widzowie, to my może widzowie zagramy ten tryb. Na dwie osoby zagramy.
Endlessa, tak?
Albo zwykły, no. I widzowie... Mm,
A. I widzowie, kom- w komentarzach możecie napisać hashtag kebab, a później powiem inne hasztagi. Ok? Ja będę mówił hasztagi, dobra, Xavier?
no. Ale po jeden.
No.
Następny film będzie kolejny, no i... No i do końca.
A i wpadajcie na filmy z nubów i na piosenkę.
No, nowa piosenka. Taka dobra, fajna.
Piosenka.
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics.
Widzowie chyba wiecie. I ty... I
Step one.
I tutorial.
widzowie, jeżeli, jeżeli widzowie przyjedzie inspektor, to macie wyjść z domu, wyłączyć grilla i patrzeć się na ziemię, dopóki nie zniknie ten niebieski ekran. Wiesz o tym?
A, wiem.
Że o tym, że yy, wyłączasz grilla, wychodzisz z domu, patrzysz na ziemię i ja ci wtedy powiem, kiedy możesz już. Karyna jakaś.
Long shift.
Każe od razu.
Dobra, coś niespodziewanego chyba będzie, nie wiem.
Normalna.
Co to było?
Ty, to ty, Tymek, kupiłeś, przepraszamy, ale twój przyjaciel poprosił nas o to. Tymek.
<laughs> Oj, dla widzów.
A.
No. No dobra. Dobra, już jestem. Coś z widzami musiałem zrobić.
Może kupię coś innego. Kupię coś innego. To.
Czemu ty to kupiłeś?
<laughs> Co kupiłem?
Ty kupiłeś no za pięć tysięcy? Była.
Co kupiłem za pięć tysięcy?
Co?
Nie.
Tak, nie kłam, bo mówię, że coś kupujesz.
Ja kupiłem ten. Zaraz się dowiesz. Ale to. To nie jest na pewno jumpscare jakiś.
Anomalia?
Tak. Już się pojawił grzyb. O, i teraz widzę hashtag grzyb.
Możecie napisać hashtag kebab lub hashtag grzyb. To będzie miło.
Ty, widzisz to? O, i teraz kolejny hashtag.
Nie, nie piszemy aż tyle hashtagów.
Nie no, ale to jest trzeci dopiero. Teraz tak, hashtag menel.
Nie, Tymek. Ty, Tymek, ty nie, ty masz Tymek I Q ujemne.
One shawarma.
Przecież w każdym filmie po jeden, po jeden hashtag jest.
Czemu?
Make it quick, I don't have all day.
To napiszcie hashtag kebab.
Ale no, możemy przejść dać więcej hashtagów. Ja na przykład zawsze u Admirosa jak oglądałem, to dawał czasami trochę hashtagów, nie? Kilka hashtagów. To teraz dodajemy kolejny hashtag, czyli hashtag menel. Bo ten chłopak...
To wybie-, to wybierzcie se hashtag menel hash, lub hashtag grzyb lub hashtag kebab. A to jest hashtag, hashtag hot, hashtag hot.
Będziecie mieli jeszcze kolejne wybory, ale to później. O, a to macie kolejne do wyboru.
Bo patrz, on robi hot, bo on tak robi tak ręką, widzisz?
No.
Hashtag duchy, hashtag duchy. Hashtag duży, hashtag Big Mac. Hashtag duchy i hashtag Big Mac.
Zamykaj to, I guess?
Napiszcie hashtag zepsuty śmietnik, hashtag zepsuty, zepsute światło. Zobaczysz, Tymek, co się stanie.
A wy...
Zobaczysz. Hashtag zepsuty śmietnik, hashtag zepsuty, zepsuty.
Na kamerach ja to sprawdzę.
Nie, on tu idzie. On tu idzie.
Wiem. A nie, na kamerach nic nie widać.
Hashtag zepsuty śmietnik.
Hashtag teleportacja? Otwieram. Ale chyba to była anomalia, nie? O! Menel się znowu pojawił.
No.
Bo prądu nie ma.
To na jeszcze doleciały cztery. Macie do wyboru macie hashtag zepsuty śmietnik, hashtag duchy, hashtag, hashtag Adaś. Znacie, znacie widzowie takiego mema Adasia o pierogami?
No.
Bo to on jest i ten zielony to on jakby. To napiszcie hashtag Adaś lub hashtag zepsuty prąd, hashtag, ha, hashtag zepsuty śmietnik, hashtag menel, hashtag baba tańcząca, hashtag
Hashtag grzyb, hashtag kebab.
hashtag kebab
I hashtag piątek.
i hashtag feria,
O! Hashtag dwudziesty czwarty grudnia.
hashtag, hashtag święta,
No.
Tomek, powoli kończymy gadanie z kolegą. Pogadacie sobie jutro.
Odcinek nagrywamy.
Mam to gdzieś.
Mamo.
Nie mama.
Hashtag karate.
hashtag, hashtag kabrako, kobra kai, kobra kai. A tam. Gdzie jesteś?
E, wyszło na chwilę. Dobra. Mam nadzieję, że to zadziała. Dlaczego zamknąłeś?
Widzowie, robimy wie... Hashtag babcia.
Ym...
What? You closed the window before I How can a warrior train without shawarma?
<laughs> A wiesz, dlaczego się pojawiła ta babcia?
Ty nią odpadłeś?
Tak, kupię samą anomalii. No to tak. Grzyb chroni nas.
One shawarma.
Hashtag, hashtag grzyb broni nas.
Nie, hashtag ratunek. Hashtag sto dwanaście.
<laughs> O!
You just shut the door.
Nie masz babci?
Nie.
Tak dla pewności, czekaj, na kamerach to zrobię, będzie lepiej.
Ktoś pierdnął. Pojechał.
Sprawdzę go na kamerach.
Two shawarma, no grill.
E, Menel za nim jest.
Co?
Menel za nim jest.
No to robimy mu.
Ale menel za nim jest.
No ale robimy przecież.
Ale to anomalia.
Ale on normalny jest.
Ale na kamerach sprawdziłem i na plecach ma Menela, sprawdź se.
Co ma? Co ma? Co ma?
Menel, sprawdź se kamery.
Mm, Co mówisz ma?
Sprawdź kamery po prostu.
Dobra, zaraz sprawdzę. Patrz.
Nie, nie rób mu, bo grzyb wyjdzie.
Dobra, to, dobra, to ja już patrzę. I... A... Y, mm, <laughs>
No i grzyb nam przez ciebie urósł.
Poczekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, już jesteśmy. On był normalny.
Sprawdź kamery, zawsze sprawdzaj kamery.
Ej, on jest zły, on zły, zamykaj, zamykaj.
Przecież on jest normalny.
On jest zły. No to popatrz na kamery.
Sprawdzałem kamery.
Ojoj. Mm.
No ślepota, no ślepota. Duży grzyb. Teraz hashtag duży grzyb.
Hash, hashtag, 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 hashtag LeBron James wysoki.
O, hashtag duży grzyb i hashtag LeBron James.
Ona jest normalna. A Boże, ona normalna, zapomniałem, jak głupie.
O nie! Nawet nie próbuję otwierać, bo zaraz wyjdę z gry.
No.
<laughs> No nie, no nie otwieraj jej.
Uciekł.
No grzyb, no.
Pa widzowie, kończymy.